Ruszyła realizacja programów profilaktyki zdrowotnej przyjętych przez Radę Miejską w Kozienicach. Programy są bezpłatne i są uzupełnieniem oferty świadczeń wykonywanych przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Ponadto skierowane są do mieszkańców w różnym wieku.
Jest to szczepienie dla dziewczynek przeciwko HPV od 12 roku życia. W tym roku już rozpoczynamy rocznik 2008, 2009 i 2010, ażeby ta kontynuacja była. Szczepienia były realizowane w latach poprzednich, także tutaj jak najbardziej będziemy kontynuować ten program.
To jeden z czterech programów profilaktyki zdrowotnej.
Kolejny program profilaktyczny to Szkoła Rodzenia dla młodych rodziców i nie tylko młodych, dla wszystkich, którzy chcą wsparcia w tym zakresie. Kolejny program przygotowaliśmy dla osób starszych powyżej 65 roku życia. Są to szczepienia przeciwko pneumokokom. Mamy również przygotowany program dla naszej młodzieży, dla uczniów klas szóstych. Jest to przygotowanie do udzielania pierwszej pomocy.
Programy finansowane są z budżetu gminy, a za ich realizację odpowiadać będą kozienickie przychodnie.
Prowadzimy je przez najbliższe 3 lata. Proszę szukać informacji, proszę śledzić media społecznościowe, oczywiście Kronikę Kozienicką, stronę internetową gminy, jak i przychodni. Wszelkich informacji udzielają również pracownicy Wydziału Polityki Społecznej. Zachęcamy mieszkańców do korzystania właśnie z tych programów.
Warto wziąć pod uwagę poszczególne programy, tym bardziej, że korzystając z nich możemy znacząco wpłynąć na zdrowie nasze i naszych bliskich, a co za tym idzie, na nasze samopoczucie i komfort życia.